Zadanie z tematu praca i moc. Zadanie takie podstawowe, właściwie tutaj trzeba skorzystać ze wzoru na pracę. Wzór na pracę w szkole średniej no to jest taki, że praca to jest iloczyn siły, która tą pracę wykonuje i przemieszczenia, jakie tutaj nastąpiło, i razy jeszcze, jako jeszcze iloczyn kosinus kąta alfa, gdzie ten kąt alfa to jest kąt pomiędzy wektorem przemieszczenia a wektorem siły, która tutaj działa. To jest ważne, żeby kojarzyć z tego wzoru, że właśnie ta praca, która tutaj jest w tym wzorze, to jest praca tej siły, która tutaj tą pracę akurat wykonała, bo czasami jest pytanie na przykład o siłę tarcia, to tu wtedy za F wstawiamy siłę tarcia. Jeżeli jest pytanie o pracę siły na przykład wypadkowej, to tu za siłę wstawiamy siłę wypadkową. Jeżeli chodzi o przemieszczenie, najczęściej ono wynosi tyle co droga, praktycznie w większości znacznej zadań. No i ten kąt trzeba pamiętać, że właśnie patrzymy, w jakim kierunku się ciało porusza. No i patrzymy, jak ten kąt się ma, ten wektor przemieszczenia, bo wektor przemieszczenia no z reguły pokrywa się z tym, w którą stronę ciało się porusza. Jakbyśmy sobie wektor prędkości narysowali, no to to jest właściwie taki sam wektor jak wektor przemieszczenia z reguły. No to właśnie kąt między tym wektorem przemieszczenia a działającą siłą to jest właśnie ten kąt tutaj w tym wzorze na kosinus. No i tu warto też wiedzieć, że kosinus 90 stopni to jest 0, więc jeżeli działająca siła jest pod kątem 0 do wektora przemieszczenia, no to wtedy nie ma pracy. Jeżeli jest kosinus 0, to jest kosinus 0 to jest 1, więc jeżeli kąt pomiędzy działającą siłą a przemieszczeniem jest 0, czyli jeżeli są to takie same wektory, tak na przykład tutaj ta siła F i to ten wektor przemieszczenia są pod tym samym kątem, ten sam kierunek jest tych wektorów, no to znaczy, że kąt między nimi jest 0, więc wtedy kosinus takiego kąta to jest 1. No i jak mamy kosinus 180 stopni, to jest minus 1, bo ten kąt pomiędzy działającą siłą a wektorem przemieszczenia jest równy 180 stopni, na przykład w sytuacji, kiedy działają siły oporu, kiedy siła działa przeciwnie do, jest zwrócona przeciwnie niż wektor przemieszczenia, czyli jeżeli tutaj ten klocek porusza się w prawo, a siła działa w lewo, to wtedy kąt pomiędzy tym wektorem przemieszczenia a działającą siłą jest równy 180 stopni i kosinus 180 jest minus 1, stąd zawsze praca sił oporu, czyli sił, które działają przeciwnie do wektora przemieszczenia, jest to praca zawsze ujemna. No i tutaj w tym zadaniu mamy policzyć pracę wykonaną przez siłę F, przez siłę tarcia, przez siłę reakcji podłoża i przez siłę ciężkości. Siła reakcji podłoża i siła ciężkości to są siły, których kąt pomiędzy tymi wektorami a wektorem przemieszczenia, który też tutaj mamy narysowany, wynosi 90 stopni, więc jeżeli kosinus 90 stopni to jest 0, więc właściwie praca tych sił będzie równa 0. To sobie od razu już piszemy.
No i jak chcę na przykład policzyć pracę siły F, no to do wzoru na pracę za siłę wstawiamy tą właśnie siłę F. Delta R, no to mamy podane, że to jest 0,3 metra i kosinus, czyli jeżeli ten wektor tej siły pokrywa się z wektorem przemieszczenia, czyli jeżeli siła działa w tą samą stronę, co przemieszczenie ciała i jeżeli tutaj kąt, jakby kierunek, jeżeli kąt pomiędzy tymi wektorami jest 0, no to wtedy tutaj ten kosinus 0 stopni jest 1, więc możemy już bez problemu sobie podstawić te dane z zadania i policzyć tą pracę siły F, czyli za F postawiam 0,6, za przemieszczenie 0,3 metra i za kosinus 0 stopni 1 i wychodzi nam ta siła, praca tej siły F wychodzi nam 18 setnych newtona. Jak chcemy mieć pracę siły tarcia, to właśnie tutaj to samo podstawiamy, tylko zamiast S wstawiamy wartość siły tarcia, ona wynosi tyle samo. A to wiemy stąd, że siłomierz wskazywał 0,6 newtona, więc to wynika z tego, że na klocek działano siłą F o wartości 0,6 newtona, skoro tyle siłomierz pokazał, który właśnie jakby no, który mierzył tą siłę F. Natomiast, że jest to ruch jednostajny, to znaczy, że w kierunku ruchu ciała, a ciało tu się porusza w poziomie, siły, które działają w poziomie, się równoważą. Więc ta siła tarcia musi mieć taką samą wartość jak siła F. To wiemy właśnie z tego ruchu jednostajnego. Siła reakcji i ciężkości też będzie się oczywiście równoważyła, z tego względu, że tutaj to ciało też się w pionie nie porusza, więc jeżeli jest w równowadze w pionie, to też te siły będą równe. No i zamiast siły tarcia wstawiamy sobie też 0,6 newtona, bo wiemy, że to jest ta sama wartość. Przemieszczenie też to samo. No i kosinus teraz tutaj będzie równy minus 1, bo to już będzie pomiędzy siłą, która działa w przeciwną stronę niż ciało się porusza. Kąt między wektorem przemieszczenia a siłą jest 180 stopni, więc postawiamy tutaj minus 1. No i ta siła tarcia będzie miała tą samą wartość, ale będzie ze znakiem minus, ponieważ jest to praca siły tarcia. Tutaj to może być dosyć ciekawe z tego względu, że przecież praca nie jest wielkością wektorową, więc jak to z tym minusem? Tutaj o tym będzie więcej na ten temat, jak będziemy przerabiać energię, ponieważ praca jest to też energia. Też się ją wyraża w dżulach i jeżeli działamy siłą na ciało i wykonujemy nad nim pracę, no to też zmieniamy jego energię. Tu o tym będzie dalej. Tutaj na razie takie podstawowe zadanie, jeżeli chodzi o obliczanie pracy z wzoru.